W tej filmiku chcę przedstawiać Was dwóch kart z arkanów większych Tarota. Pierwsza karta to jest ta. To jest karta głupca. Tej karta przedstawia człowieka, który nie jest głupiec, tak jak i my rozumiemy w mowa potoczna, tak? Jako człowieka, który jest niepełnosprawny umysłowo. Głupca w tarota oznacza człowieka, który jest nieświadomy pewny obszar. W związku z czym my już jesteśmy świadomi tego, że tak naprawdę każdy z nas jest według terminologii tarota głupca w swoje życie, tak? Bo obojętne ile języka ty będziesz wiedział, obojętne ile krajów ty zwiedzał, obojętne ile uniwersytetów ty kończyłeś, zawsze pozostają pewne obszary w twojego życia, który jesteś nieświadomy, tak? Druga karta to jest arkanum 22, czyli karta świat, przedstawia właśnie odwrotność. To jest tego obszar naszego życia, który my jesteśmy świadomi, który my się czujemy bardzo bezpieczny. Tak? A dlaczego czujemy się bezpieczne? Bo właśnie wiemy, jak postępować, wiemy, czego możemy oczekiwać z tego świata. Jest taki świat, w którym mamy poczucie, że on jest logiczny i przewidywalny, a to powoduje, że czujemy się bezpiecznie. Ten dualizm między tych dwóch kartami jest bardzo ważny dla nas. Dlaczego? Bo jeżeli się polaryzuje elementu głupca w naszym umysłu, to się powoduje to, że my będziemy działać za bardzo w sposób spontaniczny, za bardzo w sposób jakby nieplanowany, co w pewnych przypadkach jest bardzo jakby wskazane, ale jeżeli to jest w nadmiar, to może prowadzić do chaosu życiowy, na którym my po prostu będziemy mieli wiele działania, a żadnych korzyści z tych działań. Z drugiej strony, jeżeli polaryzowany będzie arkan 22 karta świat, to oznacza, że my będziemy działało w życiu według pewnych schematów myślenia, pewnych planów, wszystko musi być bardzo ładne, jakby uporządkowane, w związku z czym będzie brakowało tej świeżości, która przynosi w nasze życie elementu głupca.
Dlaczego ważne jest mieć te dwa elementy w równowagę w naszym umyśle? Też jest ważne, aby zrozumieć, że poszczególne karty w arkanu większe przedstawiają całe elementy, które tworzą strukturę naszego umysłu. Czyli to jest tak, jakby nasz umysł składa z tych 22 kart z arkanu większy, tak? I wartość i mądrość jest w tym, aby zawsze prowadzić do tego, aby nasze życie panowała pewna harmonia między tych dwóch elementów, które tworzą dany archetyp. Tak? I to potem będzie przedstawione. Archetypu arkanu 0, karta głupca, i arkanu 22, karta świat, są podstawowe, aby zrozumieć całą resztę tarota. Dlaczego tarota był zbudowany, jak to był zbudowany i dlaczego dalsza karta, tak, mają znaczenie, które mają. Bo tak naprawdę cała sekwencja, która jest przedstawiona w tarota, to jest konsekwencja tej dualizmu, który jest między arkanu głupca i karta świata, czyli tej tendencji, której mamy w nas, tak, szukania wolności poprzez kartę głupca i tej potrzeby, której mamy mieć bezpieczeństwo w znane nam terytorium. Tak? W związku z czym to jest wychodzenie do świata, który jest nam znany i bezpieczny, i wychodzenie z niego, aby szukać nowych horyzontów. Ważne jest, aby ty miał na uwagę, że kiedy ty masz tego świata swoje, tak, który może być bardzo wygodny, może być bardzo przyjemny, może być bardzo miły, ale to oznacza, że poza granicą tego świata ty jesteś nieświadomy. Może być, że tej świadomości jest ciebie niepotrzebne. I wtedy karta świata będzie symbolizowała dla ciebie pełne szczęście i radość. Natomiast jeżeli twojego życia zaczyna brakować czegoś, to oznacza, że twoje karta świat, czyli tego schematu myślenia, w który był uczony, tej jakby modelu wychowania, na który byłeś wychowany, przestają dać sobie radę. I wtedy warto używać swojego głupca wewnętrznego, aby generować pytania, które pozwalają ciebie patrzeć poza tych granic Arkanu 22. Dziękuję.